Policjantki i policjanci odc. 426, opis, streszczenie, Karolina i Mikołaj nie dogadują się w pracy. Policjantki i policjanci odcinek 426 w TV4 we wtorek, 2905.2018, o godzinie 2000. Policjantki i policjanci odcinek 426 streszczenie. Karolinie trudno pracować z Mikołajem. Białach wyraźnie nie ma ochoty na prywatne kontakty z nim. Jego oficjalny ton doprowadza Rachwał do szału. Tymczasem przychodzi ZG Boszenie oci kreska kopobity mem body mem kreska czyznie, który trafił do szpitala w stanie krytycznym. Okazuje się, kreska to miejscowy sutener, który prawdopodobnie padł ofiar porachunków w półwiatku. W toku śledztwa policjanci znajdują kolejnego poszkodowanego, a sprawa wygląda na początek wojny między gangami. W toku śledztwa policjanci znajdują kolejnego poszkodowanego, a sprawa wygląda na początek wojny między gangami. Tego dnia Białach i Rachwał dostaje równie kreska wezwanie na plac budowy, gdzie ukradziono kable elektryczne. Podczas interwencji patrol znajduje narzędzia, który kreska to podczas kradzie kreska Y. One naprowadza istru kreska wprawa na wbaci wytrop. Juliusz znajduje pieniądze schowane na komendzie przez Białacha. Profos sugeruje, aby nie ZG basza sprawy pani komendant, tylko rozwiza zagadk na wbasnerka.